Witam, Kryptospekulacja, Kamil Zayoshi, rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Kontynuujemy Crypto Flash, codzienne wydarzenia z kryptowalut i nie tylko. Zanim to rozpoczniemy, to rozlosujemy dwóch zwycięzców po pięćset dolarów giveaway, to symboliczne rozdanie. Poznamy ich wkrótce, a także jeden moderator, symbolicznie trzysta dolarów. Zanim do tego dojdziemy, to przypominam także o drugim konkursie o wartości tysiąca dolarów, a tutaj jest mowa o cenie Bitcoina do końca tego roku, trzydziestego pierwszego grudnia, ostatnia minuta, notowanie z Binance. Jaka będzie cena Bitcoina? Zapraszam do typowania, zwykły komentarz, a te inne komentarze, jak widzimy, w okolicach pięćdziesięciu, nawet powyżej stu tysięcy dolarów. Także symboliczne losowania co tydzień, koło fortuny i tutaj dziewięćdziesiąt pięć procent środków będzie do jednego zwycięzcy z ogólnej puli, a pięć procent trafia na long term, na zakup O S A K co tydzień. I tu będzie jeden wielki zwycięzca, gdy O S A K Black Sheep, Deja Vu, powtórka z Shiba Inu będzie listowana na Binance i to nie są puste słowa. Obecna wartość to jest dziewięćdziesiąt dwa dolary. Ja przypominam, że na mm, Binance U S D T te kwoty wysyłamy, bowiem tutaj trafiło jedno trafienie na Etherscanie. No i to przypomnienie będzie udostępniane. Koło fortuny, zanim dwóch zwycięzców po pięćset dolarów, to symbolicznie z mojej strony jeden z moderatorów, e, trzysta dolarów i to są moderatorzy z roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, a więc powodzenia panowie, mam nadzieję, że kwoty podzielicie się, jakie inwestycje dokonacie. No i tą osobą jest Amprofi Degen, zwycięzca konkursu. Chyba na O S A K trafi ta pula, chociaż Cat Ryoshi After Party, Market Cap wciąż kuszący w tej strefie. Czekam na komentarz ewentualnie pod materiałem, czy też publicznie, jeżeli oczywiście jest taka chęć. No a teraz ten tweet giveaway ja sobie zrobię w ten sposób, że wybieramy sześciu tutaj nominowanych i ich wsadzę do koła fortuny, w to oto koło fortuny, aby ta symbolika emocji była wciąż kontynuowana. I wszystko tutaj będzie oczywiście publiczne, nic do ukrycia. A kolejne losowania, to też warto zaznaczyć, e, te systematyczne co tydzień będą robione live, aby tu nie było żadnych ingerencji. Myślę, że te wcześniejsze losowania, które były, to także jest, e, przejrzysta informacja. No i cóż, tutaj mamy dwieście sześć, e, dokładnych wejść i zaczynamy tych sześciu, a potem kolejno dwóch szczęśliwców. I oto oni. Kto się tutaj znalazł?
Ja pozwolę skopiować tą oto metodą tych sześciu. No i będę musiał to szybko zedytować. Ta oto szóstka, gość kolorowy, Liso, Krzysztof, Talkspont, Guerio i Elkarm. Tutaj mamy dość nietypowe niki. Piotr w skrócie. No i tutaj na koło fortuny panowie jesteście. A więc losujemy pierwszego zwycięzcę, a kolejno drugiego. Jest i on. Rozumiem, że to był Piotr pod tym nickiem Elkra Mediatico. Myślę, że w komentarzu wyjaśni ewentualnie nazwę tego nika, a także zatem drugi zwycięzca z tej oto piątki już. Blisko, blisko tam był jeden, ale za to mamy Talkispont i to jest ten oto użytkownik. Ja proszę o kontakt mailowy na c spekulacja małpa proton kropka me, ewentualnie Telegram pod C S regulamin, aby zweryfikować jeszcze tutaj Telegram, bo tam też była metoda ingerencji w drugim etapie, czy faktycznie do tego doszło. Gratuluję wygranym i do usłyszenia. Ahoj.